Za moimi plecami znajduje się dobrze Wam znany licznik z Citroena C4. Dzisiaj będę sterował nim bezprzewodowo za pomocą takiego prostego panelu z kontrolkami. Z tyłu za licznikiem schowane jest Raspberry Pi Pico, które działa jako web serwer, wystawiając stronę internetową, przez którą możemy się z nim skomunikować z telefonu czy też z komputera. Włączam sobie lewy kierunkowskaz, prawy kierunkowskaz, ustawiam prędkość na 110 i widać, że to wszystko reaguje. W tym celu podłączymy sobie Raspberry Pi Pico w wersji z Wi-Fi, moduł do komunikacji po magistrali CAN, no i oczywiście sam licznik. No i teraz najlepsze. Taki zestaw można skompletować za 100 zł, wliczając w to koszt samego licznika. Koszt mojego zestawu był trochę wyższy, czyli 50 zł za licznik ze szrotu, 35 zł za Raspberry Pi Pico, 70 zł za moduł CAN dedykowany do Raspberry Pi Pico i 5 zł za małą przetwornicę napięcia DC-DC na 5 V, która zasila mi Raspberry bez kabla USB. W sumie to 160 zł. Jednak zamiast dedykowanego modułu CAN Shield można kupić popularny MCP 2515 za kilkanaście złotych, podłączyć go sobie kabelkami do Raspberry i tym samym zamknąć się w 100 złotych. Nie wliczam w to kosztu zasilacza. Cały ten mój zestaw dostaje z zewnątrz jedynie dwa przewody zasilające 12 V. Schemat podłączenia wygląda następująco. 12 V zasilania zostaje podane wprost na piny zasilające licznika, jak również na wejście przetwornicy napięcia, z której to później 5 V podajemy na nóżki 38 i 39 Raspberry Pi Pico, czyli wejście na zasilanie zewnętrzne. Moduł CAN Shield wpinamy bezpośrednio w Pico, a przewody CAN High, CAN Low i masę łączymy z odpowiadającymi tym potencjałom pinami w liczniku. Jako że licznik pracuje w standardzie CAN Low Speed, nie umieszczamy rezystora terminującego. Jeśli chcesz poznać lepiej magistralę CAN, to wpadnij na zrobiony przeze mnie kurs wideo Wszystko o magistrali CAN. Najlepiej od razu, żeby zdążyć przed podwyżką cen, ponieważ na tej platformie ceny tylko rosną. Do zaprogramowania Raspberry wykorzystałem środowisko Thonny, które omawiam dokładniej w jednym z ostatnich odcinków. Dodatkowo postanowiłem tym razem zabawić się ze sztuczną inteligencją i wspomóc się przy tworzeniu programu czatem GPT oraz Claude'em, porównując oba wyniki. Claude już okazał się totalną klapą, więc nawet nie będę tego omawiał, bo tam w ogóle nic nie działało. Czat GPT poradził sobie znacznie lepiej, choć nie obyło się bez wielu problemów i co najmniej kilkudziesięciu promptów, licznych pomyłek i regresji własnego postępu.
Zaczęliśmy od banalnego i popularnego przykładu, który przewija się w różnych miejscach w internecie, czyli prościutka strona WWW na Raspberry Pico, która zawiera dwa przyciski powodujące włączenie i wyłączenie wbudowanej LEDy znajdującej się na płytce. Z tym ChatGPT poradził sobie bez żadnego problemu. W następnym kroku dodaliśmy prosty suwaczek Speed Control, który przekazywał dane do Raspberry. Jednak już tutaj zauważyłem pierwszy problem, to znaczy dane przekazywały się w trakcie ruchu, powodując to, że po prostu bardzo często przychodziła zmiana stanu i Raspberry się zapychało. Działało to z widocznym opóźnieniem. Dlatego w następnym prompcie poprosiłem, żeby dane wysyłały się tylko wtedy, gdy przycisk myszy zostanie zwolniony, czyli tylko finalna wartość zostanie przekazana do Raspberry. W następnych promptach poprosiłem, żeby po pierwsze strona miała bardziej przyjazny, nowoczesny wygląd i żeby nie odświeżała się z każdym wciśnięciem przycisku, tylko żeby przesyłała dane w tle. ChatGPT zastosował więc Ajaxa do przesyłania danych bez odświeżania strony. Następnie dodaliśmy kilka kontrolek typu toggle, czyli przyciski bistabilne, które będą służyć do sterowania kontrolkami na desce rozdzielczej. No i widać, że każde wciśnięcie kontrolki powoduje przesłanie stanu do Raspberry. Widać to w konsoli w Tonym, że wciskane przyciski powodują to, że Raspberry cały czas dostaje informacje o stanie przycisków. W następnym kroku zrobiliśmy transmisję dwukierunkową, to znaczy nie tylko strona WWW przesyłała dane do Raspberry, również Raspberry przesyłał swój aktualny stan na stronę. Zrobiłem to z myślą o korzystaniu z kilku klientów, na przykład gdyby panel był otwarty zarówno na telefonie, jak i na komputerze, żeby w takim przypadku te panele były ze sobą zsynchronizowane, to znaczy, żeby było widać po prostu aktualny stan. Jednak po jakimś czasie stwierdziłem, wtedy gdy próbowałem zdiagnozować, dlaczego Raspberry przymula, że może właśnie ta funkcjonalność mieć wpływ na przymulanie, więc zrezygnowałem z tego w następnych iteracjach. Gdy już uznałem, że strona działa wystarczająco dobrze na minimalnym poziomie, żeby zacząć bawić się z CANem, zintegrowałem do kodu, który został stworzony przez ChatGPT, swoją bibliotekę CanDriver, którą pokazałem w jednym z poprzednich odcinków. Kontrolki, które są widoczne na stronie, Powiązałem z odpowiednimi sygnałami w odpowiednich ramkach. Następnie na zdarzenia zmian wartości tych kontrolek dopisałem prostą obsługę, czyli przypisanie wartości sygnału w ramkach, które były nadawane cyklicznie. Następnie po wielu nieudanych próbach w końcu udało mi się zmusić czata GPT, żeby dodał poprawnie dwa dodatkowe suwaki. Jeden, który steruje podświetleniem całego licznika, drugi, który wskazuje wartość przebiegu. Przyznam, że dosyć dużo mi zeszło na to czasu. Na pewno dużo szybciej by mi zajęło po prostu samemu napisać ten kod, zamiast się prosić. Jednak założyłem sobie, że tyle, ile się będzie dało, spróbuję zrobić to bez samodzielnego pisania kodu, tylko chciałem właśnie wyręczyć się narzędziem AI, bo jak powszechnie wiadomo, lepiej przez pół roku coś automatyzować, niż w pół godziny ręcznie to zorganizować. Na koniec muszę uczciwie stwierdzić, że rozwiązanie to nie jest zbyt stabilne. Wielokrotnie się zdarzało, że Raspberry potrafi się zawiesić, czy przestać w ogóle reagować w trakcie działania. Nie wiem, czy to jest kwestia źle napisanego programu, czy po prostu z tego sprzęciku już zbyt wiele się nie wyciśnie. Mam również wrażenie, że Raspberry działa stabilniej, gdy jest podłączone do komputera i mniej stabilnie w trybie standalone, tak jak teraz jest po prostu podłączone do zasilania i program sobie na nim działa sam. Dajcie znać, co wy myślicie o tym projekcie, czy przyda Wam się do czegoś takie podejście, czy będziecie się chcieli również z czymś podobnym pobawić. Pisanie komentarzy i dawanie łapek w górę niesie ze sobą ryzyko, że wtedy YouTube będzie Wam pokazywał takich nagrań więcej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i cześć.